Magda, Mikołaj, cześć, miło was widzieć.
Witamy.
Cześć, witamy.
Jak tam wasze nastroje dziś?
Pozytywne.
Do pracy. Tak.
I do pracy.
Do pracy.
<laughs> Ej, to jak ten temat się napatoczył, co sądzisz, Mikołaj, o trendzie i do pieca?
Mega jestem fanem tego i super, że moja przyjaciółka Ines to powiedziała i że tak się zwajralowało i nie wiem, śmieszy mnie to.
A Ines jest już zmęczona tym, że ludzie mówią i do pieca, i do pieca? Jak to u niej wygląda?
Nie, zmęczona nie, ale chyba trochę jest postresowana, bo jest też trochę negatywnych komentarzy. Ostatnio mówiła, że trochę się tym stresuje, ale ja jej powiem.
A że czym się stresuje? Jakiego typu komentarzami?
No bo trochę jest, że trochę ludzi mówi, że to jest jakieś właśnie cringe'owe, że to poszło jakimś absurdalnym viralem i po prostu zawsze jak coś idzie takim viralem, to czuję, że jest jakaś część ludzi, którzy po prostu negatywnie to komentują. Ja się tam śmieję i zawsze repostuję nawet jak ludzie hejtują to i do pieca, bo takie śmieszne to dla mnie wszystko.
Niektórzy twierdzą, że Ines trochę odbiło ego. Czy masz coś takiego? Zauważasz?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że nie. Spędzam...
Że tak wiesz, ta popularność jej skoczyła dość mocno, nie tylko ze względu na i do pieca i że tak trochę jej odbiło teraz.
Nie. Nie, i myślę, że Ines nie odbiło, jakby jestem blisko Ines, teraz to prawda, troszeczkę dalej, natomiast myślę, że Ines jakby cały czas jest tą Ines, jest dużo innych rzeczy dookoła, wiadomo, więc ludzie się zmieniają. Co?
Co taka niezadowolona? Co taka niezadowolona? Co taka niezadowolona?
Nie podkręcaj, Damian, ja słucham, bardzo lubię Ines.
Dobra, dobra, nieważne, nieważne.
Myślę, że Ines też udzieliła dużo fajnych wywiadów, gdzie opowiada właśnie dużo, skąd wynikają jej jakieś niektóre tam stresy, jakieś sytuacje i myślę, że fajnie się w nie zagłębić i tyle. Ale myślę, że jej nie odwaliło ego.
W tym tygodniu dwa tańce do przygotowania. Jak się, Mikołaj, z tym czujesz, że już ten program wchodzi w taką decydującą fazę?
Ja staram się nie myśleć po prostu o tym, wchodzić na salę taneczną i robić to, co Magdalena mi każe robić i tyle. Bo jakbym zaczął rozkminiać, że to są dwa tańce, no jakby na samą myśl o tym mnie ściska w brzuchu, szczerze.
A jak to jest z tym ćwiczeniem? To jest tak, że wy ćwiczycie sobie ile chcecie, czy macie ograniczoną liczbę godzin, w których możecie ćwiczyć? Madzia, jak to wygląda?
Znaczy tak, jeśli chodzi o ograniczenia, no to ogranicza nas tylko sala, która jest dostępna i tak bardzo dużo, ale są jakieś tam zajęcia, więc wtedy nie.
Mhm.
Ale to jest nasza decyzja raczej, ile trenujemy. My staramy się jeszcze dodatkowo nawet gdzieś tam szukać, jeśli nawet nie ma sali, to gdzieś tam
Na przykład jutro u mnie w studiu nagraniowym.
dzisiaj.
A dzisiaj, tak? Dzisiaj u mnie w studiu ćwiczymy, bo nie ma żadnej sali.
Tak, więc
No dobra, to ile tak godzin tygodniowo ćwiczycie?
Tygodniowo to ciężko powiedzieć, ale tak staramy się celować 7-8 godzin dziennie, żeby być. Teraz na przykład wczoraj mieliśmy z Madzią taką dłuższą naszą rozmowę, gdzie anulowaliśmy dużo rzeczy jeszcze z mojego kalendarza, żeby jeszcze więcej sobie wpisywać treningów, żeby już nie mieć totalnie prawie, prawie nic dookoła tańczenia.
To co sobie anulowałeś dla Tańca z Gwiazdami?
Kampanię, którą miałem nagrywać jutro na przykład.
czy nie jedną.
No tak, no kilka.
I to zostało przesunięte, czy zostało anulowane?
Nie wiem. Ja zadzwoniłem tylko do mnie, do managementu, powiedziałem, że ja po prostu nie wyobrażam sobie setupu, gdzie jakby będę priorytetyzował ponad ćwiczenie jakieś kampanie, którą też do zrobienia. Wiadomo, niektóre mam do zrobienia, ale robimy tak na przykład, że nie wiem, przychodzą do mnie dziewczyny na salę, w 15 minut to ogrywamy i lecimy dalej, ale no naprawdę teraz, szczególnie będąc w ćwierćfinale, no chcę być zaangażowany w 100%.
Dostaliście do pary Rafała Mroczka. Jak ty Na to?
No koniec, no. No nie, no jak miałem zareagować? No już wydawało mi się, że miarka się przebrała po tym, jak Rafał Mroczek tańczył z Madzią w odcinku jubileuszowym, po czym...
No właśnie, ty wtedy byłeś zazdrosny, czy to zostało nadinterpretowane, jak Madzia tańczyła z Rafałem?
Znaczy, Rafał znaczy słuchaj, no to jest tak, Madzia też mi mówiła, że takie będą uczucia po końcu edycji, że jakby skończymy tańczyć, Madzia, jeżeli będzie w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami, no to że ja będę patrzył, że tańczy z kimś innym, że mogę czuć się troszkę zazdrosny.
Mhm.
No i nie wiedziałem, że to tak szybko przyjdzie, że już w trzecim odcinku patrzę, że Madzia tańczy z innym facetem i serio się czułem tak dość specyficznie, szczególnie, że Rafał wygrał edycję w 2006 roku bodajże, no więc tańczy lepiej ode mnie.
No jest bardzo dobrym tancerzem.
Ale to ktoś zrobił tobie na złość tym, żeby dorzucić wam tego Rafała do pary?
No definitywnie produkcja zrobiła na złość nam, że teraz tańczymy w trzy osoby, no.
No i musicie być we troje na tej sali, jak się dogadujecie?
No mieliśmy wczoraj krótki trening, w sensie no Rafał był nie tak długo, bo my też mamy drugi taniec.
Na początku byliśmy sami z Rafałem, po prostu tam trenowaliśmy, potem...
Tego na przykład nie wiedziałem.
No ale to jak się dogadujesz z Rafałem, jak jest taka napięta sytuacja?
Nie, spoko, no jakby jest okej, no wiesz, no trochę to jest tak, że no musisz po prostu w tym być i stawiam w 100% na profesjonalizm i myślę, że od Rafała też się trochę mogę nauczyć, aczkolwiek no momenty, w których jakby ja tańczę z Madzią blisko spoko, ale momenty, kiedy widzę, że na przykład wczoraj była taka sytuacja, że Rafał tak zaczął, wiesz, Magdę tutaj, no wiesz, normalny krok taneczny, że w ramę weszli i tak dalej, no to ja od razu, ej, gdzie ta ręka, do niego mówię, że no <laughs> w sensie, no
Czyli stawiasz na profesjonalizm w tej sytuacji? Mhm. Czyli pojawia się ta złość w tobie, jak ktoś tam gdzieś dotyka Madzie i to przekracza.
myślę, że złość to jest nawet mało powiedziane, nawet użyłbym brzydkiego słowa na W, ale no nie chcę też przeklinać mocno.
A co ty o tym sądzisz, że to tak złości Mikołaja?
<laughs> Mikołaj, naprawdę.
Śmiechy, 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 ale wiesz, w każdym żarcie jest trochę prawdy.
Słuchajcie, no żarty żartami, ale ja też tak uważam. Dokładnie tak, więc staram się z nim rozmawiać.
No a jeżeli teraz by przyszła jakaś dziewczyna, jakby jakaś dziewczyna przyszła i by go dotykała, jeżeli byłaby odwrotna sytuacja, też byś była zdenerwowana?
<laughs> Dlatego ja się cieszę, że mamy Rafała. Rozumiesz? A nie jakoś... Słuchaj, nie wychodźmy tak daleko. Ja się po prostu cieszę, że mamy Rafała. Że Rafał jest, tak, no bardzo dobrze mi się z nim tańczy, więc trenuje, jest bardzo ambitny, motywuje. Nawet wczoraj nas motywował, nie? Że tak Rafał mówi cały czas, trenujemy, trenujemy, trenujemy.
To była super, super motywacja to była.
A będziecie chcieli przełożyć te relacje z sali na parkiet, żeby była taka rywalizacja o Madzie?
O, a to już i będzie niespodzianka.
To by było piękne na parkiecie, jakby coś takiego się wydarzyło i byłby jeden zwycięzca, żebyście sobie to wyjaśnili.
No to słuchajcie, pomidor.
Co ty, Bagi, o tym sądzisz?
Po prostu pomidor.
No pomidor.
Pomidor. Zobaczycie w niedzielę. Tak.
No, ja bym ci chętnie powiedział, ale nie możemy zdradzać choreografii wcześniej, ale jest to jakiś pomysł, może żebyśmy właśnie, tak jak różni influencerzy wyjaśniają w oktagonie różne sprawy, to my jako osoby z innej sfery wyjaśnimy na parkiecie po prostu nasz konflikt.
Mhm. Ja oczywiście jestem Team Bagi, nie? Żeby nie było, żeby nie było.
Team Magii chyba chciałeś powiedzieć. Team Magii.
Nie no, ale w tej sytuacji to jest kontra Rafał.
Tak.
Że tu nie ma Magii, tylko jest kontra on, no to ja jestem oczywiście skrzydłowy twój.
Tak. Oby nie było Mafał na przykład.
Nie, nic z tego nie będzie. Idąc dalej, żeby nie zajmować wam za dużo czasu, trochę występów macie już za sobą. Madzia, w którym wydaniu Mikołaj najbardziej ci się podobał?
Mikołaj...
Mówię o stylizacji i tym, wiesz, całym anturażu dookoła.
Znaczy tak, pierwszym największym zaskoczeniem był walc wiedeński i to było takie przełamanie i myślę, że to najbardziej się zapamiętuje, że Mikołaj z tego wesołego chłopaka przez 3 odcinki, takiego rockowego, wesołego, uśmiechniętego, przeszedł w ogóle totalną transformację.
Mhm.
I to było takie, no myślę, że najbardziej to zapamiętam, ale dodatkowo no tango, to było to. Jakby Mikołaj mnie zaskoczył w tym, jak bardzo, jak mocno się w to wczuł.
A jeżeli mielibyśmy porozmawiać tylko o stylizacjach i tej takiej fizyczności, to w którym występie najbardziej ci się podobał?
A, stylizacja. Chwila. Kurczę, no może ten Włoch ostatnio, tylko bez tego wąsa. Te włosy były ładne.
A tobie, Bagi, w którym wydaniu Madzia najbardziej się podobała?
Tylko ten wąs tak...
Bo mi na przykład Madzia się najbardziej podobała w ostatnim tygodniu. No wyglądałaś jak królewna totalna. A tobie?
Właśnie ja zauważyłem, bo będąc obok Madzi, jak po prostu realnie jest tak, że co średnio obliczyłem, to 13 sekund słyszę, że Madzia ślicznie wygląda i to jest super na pewno, ale na przykład mi ta ostatnia sukienka się bardzo podobała, ale na przykład w wydaniu tango w tej czerwonej sukience Madzia mi się bardziej podobała i myślę, że w panterkowym stroju też naprawdę niczego sobie, że tak powiem.
Mhm. A co najbardziej podziwiasz w Mikołaju? Tak mówiąc już o kwestiach psychicznych.
W sensie, ja mówię totalnie szczerze, że jego wartości, że jest dobrym chłopakiem, że jest wrażliwym chłopakiem, że jest bardzo pracowity, ale też myśli o innych ludziach.
Mhm.
Że jest taki, nie jest egoistą w tym wszystkim, w tym całym świecie.
A tobie, Bagi, co się najbardziej podoba w Madzi w kwestiach psychicznych?
Myślę, że mógłbym trochę odbić to, co Madzia powiedziała o mnie i myślę, że te same rzeczy na pewno bardzo mi się podobają w Madzi, ale myślę, że taka rzecz, która najbardziej mi się podoba w Madzi, to jest taka czystość słowa. W sensie, że Madzia jakby swoimi słowami nigdy nie próbuje przypodobać się osobom, które są akurat dookoła, tylko wyraża swoje zdanie, które często jest narażone na jakąś opinię, krytykę, bądź nie wiem, jak ktoś się zacznie na przykład nawet śmiać z tego, co Madzia mówi, ale pomimo tego Madzia wjeżdża i pokazuje swoje wartości i to mnie dużo uczy też takiego, żeby właśnie nie przypodobywać się, nie wiem jak to podobać, żeby nie, jeszcze raz?
Mhm.
Nie przypodobać się właśnie grupie, tylko żeby na tyle czuć się pewnie ze sobą, żeby mówić wprost rzeczy, które ma się w głowie.
A na ile wy uważacie, że wasze charaktery są zgodne, tak procentowo? No bo już ze sobą dużo czasu spędziliście i macie taką zgodność powyżej 80%? Jak ty to widzisz?
No właśnie ostatnio wpisywaliśmy Magda i Mikołaj w taką stronę internetową, że właśnie patrzy na ile procent moglibyśmy być razem i pokazało 79%, więc nie wiesz, tak się zastanawiamy.
No a charaktery na ile są zgodne waszym zdaniem?
No nie wiem, no myślę, że są zgodne, a to moje zdanie, myślę, że są zgodne, że mamy dużo podobnych rozkmin, wartości, przekmin, że jak gadamy na różne tematy, myślę, że rozumiemy je podobnie, ale co by nie było, myślę, że różnimy się od siebie, że jesteśmy trochę innymi osobami.
A ty jak uważasz?
No ja uważam bardzo podobnie, że mamy dużo wspólnych jakby wartości, takiego spojrzenia, ale też Różniły się, myślę, że też pod względem takim, że ja się przejmuję wieloma rzeczami, a Mikołaj już jest taki raczej...
Ale ten taki core tych wartości jest taki sam.
<laughs> Nie wiem, tak.
No tak.
No tak.
<laughs> Ja wiem. <laughs> Co tutaj będziemy dużo gadać na ten temat. To kończąc ten wątek, wy mówiliście o tym, że przyjaźń to dla was bardzo duże słowo. Czy już możecie nazwać się przyjaciółmi, czy w dalszym ciągu jest to relacja koleżeńska?
Ja bym proponował, żeby po prostu tego nie nazywać, nie ograniczać tego do...
Ograniczać. Ale nie w sensie takim.
<laughs> Nie no, w sensie po prostu...
Nie, no tak na serio, żeby nie było zaraz jakiś, bo oczywiście ja palnę coś głupiego. Chodzi o to, żeby nie zamykać tego, że o tego dnia tak, że my nie przyjdziemy sobie i nie powiemy, nie wiem, nie będziemy mieć rocznicy stania się przyjaciółmi. Tylko kwestia jest tego, że po prostu to idzie naturalnie, mamy dobry kontakt i lecimy w to.
No.
Czyli nie chcecie tego nazewnictwa.
Ja bym ci, Damian, odpowiedział tak, że myślę, że nie czułem się tak swobodnie przy tobie, Madzia, jak czuję się, w sensie, że czuję się teraz najbardziej swobodnie ze wszystkich jakby dni pewnie, których spędzaliśmy razem, więc to ewoluuje i jakby no, mam tak, że z tygodnia na tydzień po prostu czuję się coraz luźniej i że mogę coraz więcej powiedzieć Madzi, przegadać więcej tematów, że nie mam coraz mniej jakiś barier, ale no ciężko mi powiedzieć, czy teraz przyjaźń, czy to, czy tamto, no jakoś tak nie wiem.
Nie no, na razie
To dwa ostatnie wątki.
No.
Lekkie, przyjemne i ciekawe.
No. No.
Wiecie jak to jest.
Tak.
Nie, nie było nic mocnego. Jeszcze nie było, bo nie będzie nic mocnego. Nie będzie nic mocnego.
O kurczę.
Wy jesteście shipowani od samego początku tej edycji. Czy wy między sobą poruszaliście taki temat związku? No bo wiecie, ludzie o tym mówią i mi się wydaje, że jeżeli ja bym był w środku, to ja bym porozmawiał z tą drugą stroną.
Ale jak byś przeprowadził tą rozmowę? Bo może powinieneś nas jakieś nakierować, bo ja...
No, że ej, słuchaj, w ogóle, słuchaj, non-stop nas łączą w parę, co ty o tym sądzisz, nie?
No to nie, no to myślę, że do tego stopnia mamy to przegadane, no że, no nie wiem, że nie jesteśmy razem teraz w związku, no.
Coś w tym stylu. Nie no wiem, ale rozmawiacie na ten temat?
No czytamy komentarze, czytamy dużo komentarzy, przegadujemy je sobie ze sobą, ale no nie było takiej, no nie wiem za bardzo, jakby miała wyglądać taka rozmowa, że ja przychodzę do Madzi i mówię, a ty nie myślałeś o związku na przykład?
Na temat tego zjawiska?
A Madzia...
Dobra, a przeszło ci przez myśl, że mógłbyś być w związku z Madzią?
O kurde.
No i jaka to była myśl? Jakiego rodzaju?
to są lekkie pytania ogólnie.
Czy to była myśl przyjemna, taka neutralna?
No nie wiem, no jakby... Nie wiem jak to powiedzieć, żeby...
A to by przeszło?
Dobrze, czy możemy zestaw innych pytań?
Dobra, to ostatnie pytanie w tym temacie. A jesteście otwarci?
Damian, ale na co?
No na relacje, ale nie mówię już o sobie, nie mówię już o sobie, bo czasem jest tak, wy jesteście młodzi, nie? I teraz już tak na poważnie, nie żartując sobie, bo czasem młodzi ludzie chcą się skupić na karierze, na spełnianiu swoich jakichś tam rzeczy i wykreślają miłość.
Ja jestem zdania po prostu, że jak się poznaje odpowiednią osobę, to na czym byś nie był skupiony, to po prostu jesteś w stanie to zostawić albo przynajmniej jakoś te priorytety sobie ładnie, ładnie, ładnie ogarnąć.
Mhm.
Znaczy ja mam podobne zdanie. Aktualnie jestem w takim etapie, że nie mam czasu nawet się wyspać, więc nie wiem, kiedy miałabym czas się spotkać z kimś. W sensie, coś powiedziałam coś złego? Chodzi mi o to, że nie mam teraz, jest taki czas, że nie mam czasu się...
No dobra, no ale dobra, no.
Chodzi o to, że jest tak intensywnie i tyle godzin treningu i wszystkiego, że po prostu nie mam czasu się nawet, nie wiem, myśleć o takich rzeczach. Jezu, czy ja coś już naprawdę...
Ale jeżeli zdarzyłaby się odpowiednia osoba, to rozumiem, jesteś otwarta.
No pewnie tak. W sensie myślę, że to jest tak, tak to działa.
Pewnie tak, okej. No dobra, pamiętajcie o tym, żeby w niedzielę głosować na parę numer 9, ponieważ głosy są bardzo ważne.
Tak, właśnie, bo na forum Wanda i w ogóle wszyscy mi piszą na DM-ie, że my powinniśmy jeszcze bardziej zachęcać ludzi do głosowania.
Dokładnie tak. Tak.
No właśnie, dlatego ja postanowiłem wyjść, zrobić ten krok, a wy zróbcie kolejny.
Dzięki, Damian. Więc słuchajcie, jeżeli spodobają wam się nasze dwa tańce w niedzielę, to zagłosujcie na nas, bo chcemy, żeby ta przygoda po prostu dalej trwała i obiecuję, że zrobimy dalej super content, jak będziemy w finale i albo może w 9.
Dokładnie tak. Para numer 9. Serio. I obiecujemy, że się naprawdę...
odcinku może najpierw, jak będziemy w 9. odcinku na pewno, ale w finale to w ogóle byśmy zrobili już takiego vloga.
Dobra, na razie poczekaj. Na razie pokora.
Pokora.
Tak, znaczy no ja mówię o, no tak, ale jeżeli by się udało, no to na pewno będzie super.
Humble. No tak, humble. No dobrze, na razie zostańmy przy tym, <laughs> że trenujemy i dzisiaj trenujemy do nocy, serio, żeby dać sobie wszystko i jeśli wam się spodoba, to para numer 9.
Tak.
Ale nawet jak się nie spodoba, to też zagłosujcie, żeby mieć możliwość poprawić się w następnym tygodniu.
Dzięki, Damian, dzięki!
Dokładnie.
Wszyscy nie głosują najlepiej.
Głosujcie na parę numer 9 i dziękuję wam za to z góry.
9!
Pozdrawiamy, pa pa.
Yes.
I na pewno będą jakieś prezenty w postaci dobrego kontentu, jeżeli będzie <laughs> dobrze, będzie
Oj, na pewno.
No to lecimy właśnie nagrywać TikToczki.
głosowanie. Ja jestem, wiecie, tu w tym fanklubie, w związku z tym ja napędzam, napędzam, napędzam.
Dziękujemy, dziękujemy.
Też złożyłem ostatnio obietnicę, że jeżeli będziecie w finale, to coś się wydarzy, ale to...
A to tego nie czytałem.
A jakbyście dobrze czytali, to byście wiedzieli.
Okej.
Musicie poczytać, musicie poczytać.
Nie, właśnie, bo na tym wątku na forum Wanda już jest tyle tych stron, że ja tak jak jeszcze na początku to sobie czytaliśmy i się uśmiechałem, tak teraz już kurde ciężko mi nadrabiać wszystko, no.
Ale fajnie, fajnie, niech się kręci, niech się wszystko kręci.
Ale kochamy wszystkich, kochamy was dziewczyny w ogóle, jesteście super. Widzę, że dużo, dużo śnicie o nas.
Ale tam nie tylko są dziewczyny, tam są też i faceci, tak,
Tak? I chłopaki. No tak, no to wszystkich.
Pozdrówmy wszystkich, pozdrawiamy wszystkich z Forum Wanda.
wszyscy są. I też mi się bardzo podoba, że ja jestem takim wątkiem pobocznym w tej całej <laughs> historii. Dla mnie to jest ekstra.
Jakby ja uważam, że forum, jakby ten wątek na forum Wanda Magii jest naprawdę czymś niesamowitym w tej edycji Tańca z Gwiazdami.
Ja się mega, mega, tak. Niesamowite, no, tak, tak. Dobra, idźcie już ćwiczyć, bo nie ma czasu do stracenia.
Pa!
Widzimy się w niedzielę i sprawdzamy co i jak.
Elo!
Do zobaczenia.